Cześć siemanko, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale, kolejny vlog. Zapraszam was do subskrybowania tego kanału, zostawienia dzwoneczka, zostawienia łapki w górę i napisania komentarza. Co, zaczynamy odcinek. I to jest odcinek, w którym będą gry piłkarskie, inne niż w PES i FIFA, które są ciekawe. Zacznijmy od pierwszego miejsca, raczej od ostatniego miejsca na tej liście, czyli Football Team, gra przeglądarkowa, która jest tak naprawdę zabijaczem czasu według mnie. Jak nie wiem, piszemy sobie z kimś, czy siedzimy sobie na lekcji, nudzi nam się, to można wbić, poklikać tam sobie. Fajna, fajna gra, w której tworzymy swojego zawodnika, rozwijamy go, dołączamy do klubu, walczymy z innymi graczami, walczymy o najwyższe stopnie i tak dalej, o najwyższe nagrody. Jest dużo lig. Ta gra już chyba ma około roku. Pamiętam jeszcze wcześniejsze wersje, ale co? Kolejna gra z tej listy, czyli Pet Soccer. Nie wiem, czy graliście, jak byliście mali. Ja grałem, więc polecam serdecznie. Fajna gra, najstarsza z tych wszystkich gier, które tu pokazuję wam. Jest ciekawa. Gramy tam zwierzakami, tak naprawdę. Taka bajkowa gierka, fajna. Gramy zwierzakami, gramy tak naprawdę Ligę Mistrzów, rozgrywamy tam Ligę Mistrzów, więc ciekawe. Są tak naprawdę gry, kluby, które na przykład mają zmienione nazwy na odpowiedniki zwierząt. Więc co? Lecimy z trzecią grą, którą jest Lords of Football. Wydaje mi się, że jest mało znaną grą w Polsce. Mało kto o niej słyszał. Tak naprawdę są takie piłkarskie Simsy. Mamy tam, wybieramy swój klub. Jest kilka lig. Wydaje mi się, że nawet sporo. Z tego, co pamiętam, jest Polska Liga. Jak mówiłem, to są takie Simsy, czyli na przykład budujemy bazę treningową swoją, budujemy siłownię. Jedni zawodnicy idą na przykład na siłownię, trenujemy ich na siłowni, drudzy na przykład uczą się podań, inni uczą się strzelać. Na przykład bramkarze uczymy wtedy bronić. Ktoś idzie na przykład na karne boisko, gdzie na przykład odbywa swoją karę, na przykład, że nie przyszedł na trening, czy popił wieczorem, bo mamy tak tryb dnia i nocy, w którym w dniu wszyscy są na treningu, w nocy idą na jakieś do klubu dawać wywiady w radiu, czy do jakichś pubów, czy do domów jadą. Tak naprawdę ciekawa gierka. Takie można powiedzieć, jak już mówiłem, piłkarskie Simsy według mnie. Jak chcecie, dajcie znać, mogę wam zrobić z tego serię. I zrobimy z tego interaktywną serię, w której wszystkich zawodników nazwiemy waszymi imionami, nazwiskami, czy nickami, czy jak chcecie. Jak chcecie, to piszcie w komentarzu. Odniosę się do tego. Może nagram już pierwszy odcinek. Nagrałbym wtedy już pierwszy odcinek. Jak chcecie, to nagram wcześniej vloga czy coś. Powiem wam, że o, nagrywam tą serię i może byśmy stworzyli taką interaktywną serię tak naprawdę. I co? Zaczynajmy. Top 2. Kapitan Tsubasa, Rise of the New Champions. Gra oparta na anime. Ja tak mniej więcej pamiętam to anime, tak nie byłem jakimś największym fanem tego. Oglądałem może z kilka odcinków tak naprawdę, ale w większości nie pamiętam, w którym odcinku co tam było. Jak mówię, jeszcze wtedy byłem mniejszy, więc jakoś tak nie pamiętam tej serii, tych anime. Więc ciekawa gra, na pewno trochę inna niż PES, FIFA, które są normalne, tak można powiedzieć, symulacjami czy arkadówkami, jak to woli nazwać. Najciekawsza taka gra, w której można rozgrywać piłkę i tak dalej, ma się jakieś super moce i tak dalej. Kreskówkowa grafika, która jest ciekawa według mnie. Jest to coś innego w końcu, nie to samo tak naprawdę. I co? Teraz wam leci trailer tej gry, więc mam nadzieję, że zobaczycie, podoba wam się. Nie wiem, co jeszcze mogę, bo nie grałem w tą grę, ale z tego co widziałem, opinie teraz o niej są mieszane, bo dodali DLC, które nie bardzo pasują graczom i tak dalej, ale co? No, mówi się trudno. To co? Lecimy z top 1. Top 1 według mnie za PES-em i FIFA jest jedyna gra, czyli Footballmanager. Jedna z najlepszych gier, w której prowadzimy klub. Jest najlepszy system menadżerski tam według mnie. Ale z jednej strony z najfajniejszą grą chodzi jeśli o karierę menadżera i tak dalej, <laughs> ale jest też jedną z najnudniejszych gier do oglądania na YouTubie, według mnie na przykład. Ciężko mi się ogląda serię z tej gry, dlatego chciałem nagrywać serię, ale później pomyślałem, że sam nawet bym nie oglądał tej serii, no bo dla mnie to jest nudne tak naprawdę. Może bardziej jakieś ciekawostki jak są. Oglądam innych youtuberów, na przykład jakiś ten... Jak się rozwinęli juniorzy, czy ekstraklasa po iluś tam latach, czy Kto wygra ileś tam Ligi Mistrzów. Wiadomo, o co chodzi. Takie bardziej ciekawostkowe te odcinki niż normalne jakieś. No tak naprawdę Footballmanager jest jedną z najfajniejszych gier według mnie, poza PES-em i FIFą. Chciałbym, żeby na pewno zaaplikowali kilka pomysłów z Football Managera do FIFA. Na przykład pod względem transferów i wypożyczeń, no bo to jest tak naprawdę niebo a ziemia w PES-ie, w FIFA, a Football Managerze. No takie można powiedzieć pierdołka, na przykład centrum szkoleniowe czy centrum juniorów tak naprawdę. Dużo z takich rzeczy, które bym chciał przenieść, ale też bliżej wakacji pojawi się na pewno vlog, na którym będę mówił taką moją wishlistę, które chciałbym zacząć w FIFA 22 na tego New Gena, więc co? I to by było na tyle w tym odcinku gier piłkarskich inne niż PES i FIFA. I co? Prawdopodobnie teraz streamuję na tym kanale Ligę Legend, bo ruszył nowy sezon, więc jakby ktoś chciał obejrzeć, zapraszam do oglądania. Najprawdopodobniej, jeśli filmik wlatuje o 15, więc mam nadzieję, że jeszcze będę streamował, a jak nie, no to na pewno w niedzielę też się postaram streamować. Od nie wiem, który, od 12 do 15, 16 będę chciał się postarać postreamować. I co? Zapraszam do komentowania. Taki szybki vlog tutaj można powiedzieć. Też chcę dodać coś innego na tym kanale, nie cały czas karierę FinHarps, cisnąć ją. Trochę odpoczynku, 3 dni. Mam nadzieję, że wczorajszy odcinek wam się podoba. I mam nadzieję, że się fajnie przyjął. Nie wiem jak pack opening, bo dzisiaj dopiero wleciał, jak ja to nagrywam, więc mam nadzieję, że też wam się spodoba coś innego niż tylko kariera FinHarps. I co? Będę się już żegnał z wami. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, lajkowania, pisania komentarzy i co? Widzimy się już jutro albo jeszcze dzisiaj na streamie. Więc cześć i na razie.